Szanowni Państwo, jest bardzo dużo interesariuszy, których nie wszystkich sposób wymienić. Pozwólcie również, że przywitam bardzo serdecznie szefową Warszawskiej Rady Seniorów, panią Małgorzatę. Wieku nie jest obecna tylko w Polsce, nad Wisłą, ale również zaszczepiliśmy tym pomysłem e, sąsiednie kraje, między innymi Litwę, między innymi Ukrainę, między innymi Łotwę, Rumunię. E, to są te kraje, gdzie powstały polonijne uniwersytety trzeciego wieku i oni również spotykają się i w tym wielkim ruchu uniwersyteckim chcą uczestniczyć. Szanowni
Wieku, bo to jest kwiat, to jest elita intelektualna polskich seniorów, ponieważ zawsze uniwersytety trzeciego wieku we wszystkich inicjatywach senioralnych.
Jest cicha przystań pod gwiazdami, gdzie wiatr nie wieje ludziom w twarz. Do niej w marzeniach dopływamy, to jest port zakochany. Wita nas w przystani, gdzie się dla szczęścia zatrzymał czas. On chce ci oddać siebie. Jest cicha przystań obok ciebie i do niej wiedzie marzeń most. Ja chcę ten most dziś przebiec i drogą szczęścia iść z tobą wprost. Przystani w siódmym niebie, gdzie mieszka radość i nie ma trosk. Nie zmienią tego żadną siłą ludzie źli. Nie będziesz sam, ja będę tam, gdzie jesteś ty. Nie będziesz sam, ja będę tam, gdzie jesteś ty.
Jesteśmy
Μες στο στραφείς το χέρι να σου δώσω. Στρώσε το στρώμα σου για δυο. Για σένα και για μένα.
Gdy tylko do mnie znów uśmiechniesz się razem, dla ciebie jestem ja, jak dla mnie zamknięty cały świat. W króciutkim słowie ty, w spojrzeniach, gestach, snach, pośród zwyczajnych dni. Razem. Dla ciebie. Słonecznej stronie marzeń, kiedy przyjdziesz, spotkasz nas. Uwaga teraz. La, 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 słońca blask. Razem zaśpiewajmy. La, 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 la. Zakochani w słońcu, w sobie zakochani w taki czas. Razem zaśpiewajmy. I teraz wszyscy razem. La, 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 słońca blask. Razem zaśpiewajmy. Dobrze. Gdy od radia geniów niemodny zastał słów, na głosy ją nie jeden chór próbował śpiewać znów. A jednak mimo to w niej ciągle coś szło, tak jakbym sama układała każdy dźwięk i ton.